Wyobraź sobie wejście do przestrzeni, która nie tylko przyjmuje cię, ale także odzwierciedla twoją wiarę i duchowość. A co, jeśli powiem, że w wielu domach pozornie nieszkodliwe przedmioty mogą wysysać tę świętą energię? To właśnie na to zwracał uwagę Padre Pio. Był on czczonym świętym, który miał wyostrzone spojrzenie na wpływy, które nas otaczają. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy przedmioty, które posiadasz, naprawdę emanują światłem? Prawda jest taka, że niektóre obiekty mogą być portalami do negatywnych energii, co wpływa na harmonię w naszym domu. Istnieje siedem przedmiotów, które pilnie należy rozważyć do usunięcia. I nie myl tego z przesądami, lecz z głęboką i konieczną analizą naszego życia duchowego. W tym filmie wspólnie zbadamy te przedmioty, które, według Padre Pio, należy usunąć, aby stworzyć bezpieczne i przytulne środowisko. Przygotuj się na refleksję i, być może, transformację swojego domu w prawdziwe sanktuarium pokoju. Czy jesteście gotowi na tę podróż ku samopoznaniu i oczyszczeniu? Proszę, upewnij się, że jesteś subskrybentem kanału, ponieważ wkrótce będziesz świadkiem wyjątkowego momentu, który może zmienić życie. Zostaw lajka i podziel się tym filmem z wszystkimi, którzy muszą usłyszeć te nauki. Zanim zaczniemy, zapraszam Cię, abyś się wygodnie usadowił, otworzył swoje serce i umysł na nauki, które zostaną podzielone. To moment głębokiej refleksji nad wpływami, które mogą być obecne w naszych domach, z których wiele nie dostrzegamy. Pomyśl o przedmiotach, które posiadasz, czy promują one pokój, czy niezgodę, czy przyciągają światło Boga, czy ciemność. Proszę, abyś podczas filmu rozważył możliwość, że niektóre przedmioty, które trzymasz w swoim domu, mogą w rzeczywistości nosić negatywne intencje lub niepożądane energie. To zaproszenie do działania. Na końcu filmu zachęcam Cię do komentowania przedmiotów, które chciałbyś omówić, oraz do dzielenia się swoimi osobistymi doświadczeniami. Razem możemy uczyć się i wspierać nawzajem, aby nasze domy stały się prawdziwymi schronieniami obecności boskiej. Oczyszczanie domu to nie tylko kwestia estetyki, ale duchowości. Jako chrześcijanie jesteśmy wezwani do stworzenia środowiska, które odzwierciedla światło i łaskę Boga.
To wymaga starannej analizy przedmiotów, które posiadamy, oraz wpływów, które pozwalamy wchodzić do naszego życia. Obecność przedmiotów, które emanują negatywnymi wibracjami, może zakłócać pokój w rodzinie i tworzyć niewygodne przestrzenie. Pamiętaj, że prawdziwa transformacja zaczyna się w domu. Usuwając te przedmioty i zastępując negatywne energie pozytywnymi, nie tylko dbamy o naszą przestrzeń fizyczną, ale także otwieramy drogę dla błogosławieństw Boga w naszym życiu. Rozpocznijmy tę podróż razem. Teraz zapraszam Cię do obejrzenia filmu i pozwolenia, aby przesłanie Padre Pio dotknęło Twojego serca. To wyjątkowy moment nauki i duchowego wzrostu. Podczas filmu nie wahaj się notować swoich myśli i refleksji. A na koniec pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, i zostawić lajka, abyśmy mogli nadal szerzyć to przesłanie nadziei i ochrony duchowej. Obyśmy razem dążyli do światła, które nas prowadzi, pokoju, który nas umacnia, oraz boskiej ochrony, która nas otacza. Niech Bóg błogosławi Was wszystkich i niech po tym spotkaniu będziemy bliżej mądrości i nauk Padre Pio. Zanurzmy się teraz w tej refleksji i odkryjmy, jak możemy oczyścić nasze domy, a przez to nasze dusze. Zostańcie z nami do końca i przygotujcie się na potężną modlitwę, ochronę i łaskę. Fragment z jeden listu do Koryntian godzina dziesiąta dwadzieścia jeden stawia nas przed fundamentalnym wyborem. Nie możecie pić kielicha Pana i kielicha demonów. Nie możecie uczestniczyć w stole Pana i stole demonów. Tutaj apostoł Paweł wzywa nas do rozróżnienia między tym, co święte, a tym, co profane, przypominając, że nasze czyny i wybory mają konsekwencje duchowe. Ta wiadomość głęboko się odzwierciedla w kontekście utrzymania naszych domów jako prawdziwych sanktuariów pokoju. Utrzymanie naszego domu wolnego od przedmiotów i negatywnych wpływów jest aktem wiary i ochrony. Często przedmioty, które gromadzimy przez lata, mogą nosić nie tylko wspomnienia, ale także energię i intencje, które nie sprzyjają pokojowi i harmonii. Te przedmioty mogą być pamiątkami po osobach, które nie mają najlepszych intencji, lub reprezentacjami wierzeń, które nie są zgodne z naszą wiarą chrześcijańską. Świadome podjęcie decyzji o ich usunięciu jest kluczowym krokiem w zapewnieniu, że nasze domy są odzwierciedleniem obecności Boga. Centralna idea tego fragmentu polega na tym, że nie możemy dzielić naszej lojalności. Jeśli pozwalamy, aby profane elementy współistniały z tym, co święte w naszym domu, w pewnym sensie zapraszamy niezgodę i dysharmonię. To manifestuje się w konfliktach rodzinnych, uczuciach niepokoju, a nawet w problemach ze zdrowiem emocjonalnym i duchowym. Obecność przedmiotów, które nie chwalą Boga, może otworzyć drzwi dla malignych wpływów, przekształcając naszą świętą przestrzeń w pole bitwy duchowej. Ważne jest, aby reflektować nad tym, co pozwalamy w naszym życiu. Każdy przedmiot w naszym domu powinien być odzwierciedleniem naszej wiary i miłości Boga. Dotyczy to nie tylko przedmiotów dekoracyjnych, ale także muzyki, którą słuchamy, filmów, które oglądamy i książek, które czytamy. Wszystkie te wpływy kształtują naszą mentalność i ducha. Kiedy konsumujemy treści, które chwalą przemoc, smutek lub okultyzm, w pewnym sensie bierzemy udział w stole demonów, jak ostrzega nas Paweł. Oczyszczanie domu powinno być świadomym i przemyślanym działaniem. Możemy zacząć od starannej analizy przedmiotów, które mamy w domu. Żądaj sobie pytanie, czy ten przedmiot przybliża mnie do Boga, czy oddala mnie od Niego. Ta refleksja może być kluczem do zrozumienia, co należy usunąć. Książki promujące praktyki ezoteryczne, amulety, które nie mają podstaw w wierze chrześcijańskiej, a nawet niektóre dzieła sztuki mogą być źródłami negatywnego wpływu. Decyzja o ich usunięciu jest aktem wiary, uznaniem, że obecność Boga powinna być priorytetem w naszej przestrzeni. Znaczenie tworzenia środowiska sprzyjającego duchowości i pokojowi nie może być niedoceniane. W liście do Efezjan godzina piąta jedenaście jesteśmy pouczani, aby nie mieć wspólnoty z niewłaściwymi dziełami ciemności, ale je potępiać. To implikuje, że gdy identyfikujemy obiekty lub praktyki, które nie gloryfikują Boga, powinniśmy nie tylko je usunąć, ale również aktywnie zaangażować się w promowanie atmosfery, która odzwierciedla Bożą światłość. Może to obejmować praktykowanie modlitw, czytanie Pisma Świętego i wybieranie muzyki, która podnosi nasz duch. Angażując się w stworzenie domu, który jest odzwierciedleniem światła Chrystusa, jednocześnie kultywujemy przestrzeń, w której może zamieszkać Boży pokój. Izajasz dwadzieścia sześć, trzy przypomina nam, że Bóg zachowa w doskonałym pokoju tego, którego cel jest stały, ponieważ ufa Mu. Usuwając negatywne wpływy i wybierając to, co dobre i czyste, wzmacniamy naszą ufność w Boga i pozwalamy, by Jego pokój napełnił nasz dom. Ten proces oczyszczenia nie jest tylko fizycznym zadaniem, ale również duchowym ćwiczeniem. Odbierając się od obiektów, które nie służą celowi gloryfikowania Boga, otwieramy także nasze serce na wewnętrzną transformację. Prawdziwa ochrona i pokój, których szukamy, nie pochodzą z amuletów czy obiektów fizycznych, ale z naszej wiary i zaangażowania w nauki Chrystusa. W ten sposób każdy z nas jest wezwany do ciągłej autoanalizy tego, co pozwalamy w naszych życiach i domach. To zaproszenie do życia z intencją, wybierając to, co przybliża nas do Boga i odrzucając to, co nas oddala. Dzięki temu nie tylko oczyszczamy naszą przestrzeń fizyczną, ale także promujemy środowisko, które wzbogaca nasz duch i naszych bliskich. Zatem refleksja nad duchowym oczyszczeniem domu powinna być priorytetem w naszym życiu. Dostosowując nasze otoczenie do zasad wiary, nie tylko chronimy siebie, ale także tworzymy schronienie, w którym wszyscy mogą doświadczyć miłości i odnowy Boga. W ten sposób możemy naprawdę powiedzieć, że nasze domy są sanktuariami pokoju i harmonii, poświęconymi Panu. Kiedy mówimy o obiektach negatywnych, warto zauważyć, jak Padre Pio miał szczególną wizję na ich temat. Dla niego niektóre przedmioty, takie jak relikwie, idole, a nawet książki o magii, mogły być obciążone szkodliwymi energiami. Wierzył, że te obiekty nie są tylko nieożywione, ale noszą wpływ, który może wpływać na atmosferę w domu. To ciekawe, że coś, co na pierwszy rzut oka wydaje się nieszkodliwe, może w rzeczywistości być odpowiedzialne za stworzenie ciężkiej i niewygodnej atmosfery. Wielu nie zdaje sobie sprawy, jak te obiekty mogą wpływać na dynamikę rodzinną. Prosty amulet, na przykład, może przynosić skojarzenia, które podsycają negatywne uczucia lub niezgodę między członkami rodziny. Energia, którą te przedmioty emitują, może przenikać do codziennych interakcji, powodując napięcia i konflikty.
Dlatego wybór tego, co zachować w domu, powinien być dokonywany z dużą rozwagą. Ponadto analiza obiektów negatywnych skłania nas do refleksji nad tym, co naprawdę cenimy. Często trzymamy przedmioty z przywiązania emocjonalnego, nie myśląc o możliwych konsekwencjach, jakie mogą przynieść. Padre Pio zaprasza nas do krytycznego spojrzenia na to, co mamy wokół siebie, promując lżejsze i bardziej harmonijne środowisko. Ta refleksja może być ważnym krokiem w kierunku zdrowszego domu. Zatem organizując nasze przestrzenie, ważne jest, aby kwestionować obecność każdego przedmiotu. Czy rzeczywiście przynosi on szczęście lub pokój? A może tylko zajmuje fizyczną i energetyczną przestrzeń, która mogłaby być lepiej wykorzystana? Świadomość o obiektach, które nas otaczają, to ćwiczenie w samopoznaniu i dbałości o środowisko rodzinne. Na koniec, uwolnienie się od negatywnych obiektów może być aktem wyzwalającym. Pozbycie się tego, co już nie służy, bez względu na to, czy emocjonalnie, czy energetycznie, jest sposobem na odnowienie przestrzeni i relacji. Tworząc dom bardziej zgodny z pozytywnością, możemy otworzyć drzwi do nowych doświadczeń i zdrowych interakcji. Kiedy mówimy o relacjach i prezentach, refleksja nad intencją, która kryje się za każdym gestem, jest kluczowa. Często ofiarowujemy lub otrzymujemy prezenty, nie myśląc o tym, co one naprawdę reprezentują. Przedmiot, który wydaje się niewinny, może w rzeczywistości nosić negatywne energie, wpływając na harmonię rodzinną. Intencja, która stoi za prezentem, może przekształcić coś prostego w emocjonalny ciężar. W tym sensie wybór prezentów powinien być dokonany z uwagą. Czy ten przedmiot, który zamierzasz podarować, przynosi radość i miłość, czy może przypomina o jakiejś negatywnej sytuacji? Energia towarzysząca prezentowi jest równie ważna, jak sam przedmiot. Padre Pio podkreślał potrzebę bycia świadomym tego, co nas otacza, a to odnosi się również do interakcji społecznych. Ponadto relacje rodzinne często są kształtowane przez te drobne szczegóły. Prezent, który został podarowany z dobrymi intencjami, ale stał się emocjonalnym obciążeniem, może prowadzić do nieporozumień i urazów. Dlatego kluczowe jest pielęgnowanie środowiska, w którym komunikacja i intencja są zgodne, unikając sytuacji, w których obiekty stają się źródłem konfliktów. Wpływ prezentów i relacji rozciąga się również na to, jak czujemy się w naszym własnym domu. Środowisko, w którym każdy przedmiot jest wybierany z miłością i troską, sprzyja poczuciu bezpieczeństwa i przynależności. Z kolei przestrzeń wypełniona przedmiotami obciążonymi negatywną energią może tworzyć atmosferę dyskomfortu i napięcia. Na koniec praktyka oceny intencji stojących za naszymi gestami może pomóc nam budować zdrowsze i bardziej znaczące więzi. Wybierając prezenty i pielęgnując relacje, możemy stworzyć przestrzeń, w której miłość i harmonia dominują, dostosowując nasze intencje do pozytywnej energii, którą pragniemy widzieć rozwijającą się w naszym życiu. Muzyka i media mają głęboki wpływ na atmosferę naszych domów. Wyobraź sobie, że wchodzisz do pomieszczenia, w którym w tle gra spokojna muzyka. To natychmiast tworzy poczucie przytulności i pokoju. Z drugiej strony, piosenka obciążona negatywnością może szybko przekształcić tę samą atmosferę w coś ciężkiego i przytłaczającego. Dlatego istotne jest, aby zwracać uwagę na to, co wybieramy konsumować, ponieważ te doświadczenia sensoryczne kształtują nasz stan ducha i energię, która przenika nasze domy. Ponadto filmy i seriale, które oglądamy, odgrywają podobną rolę. Nar, które wywyższają przemoc lub brak miłości, mogą wpływać na nasze emocje, a nawet na interakcje z ludźmi wokół nas. Wybierając treści, które promują miłość, współczucie i zrozumienie, nie tylko korzystamy indywidualnie, ale również przyczyniamy się do harmonii w rodzinie. To zaproszenie do refleksji nad tym, jakiego rodzaju przesłanie chcemy, aby przenikało naszą przestrzeń. Książki, podobnie jak inne formy sztuki, mają moc przenoszenia nas do nowych światów i idei. Ważne jest jednak wybieranie lektur, które inspirują i podnoszą nasz duchowy stan. Dzieła, które pobudzają pozytywne myślenie i osobisty rozwój, mogą być kluczem do zdrowego środowiska domowego. Dlatego tworząc swoją osobistą bibliotekę, powinniśmy zastanowić się, jakie historie i nauki chcemy, aby były częścią naszej codzienności. Wpływ mediów wykracza poza rozrywkę. Kształtują one naszą percepcję rzeczywistości. Dlatego stała ekspozycja na negatywne treści może prowadzić do zniekształcenia naszego postrzegania świata. Z tego powodu kluczowe jest podejmowanie świadomych decyzji przy konsumowaniu muzyki, filmów i literatury, aby zapewnić, że otaczamy się energią, która wspiera nasz dobrostan i dobrostan naszej rodziny. Wreszcie, świadomy wybór tego, co słuchamy i oglądamy, może być praktyką dbania o siebie i ochrony duchowej. Tworzenie środowiska, które emanuje pozytywnością i miłością, nie jest tylko kwestią estetyki, ale sposobem na uhonorowanie naszej świętej przestrzeni i promowanie obecności boskiej w naszym życiu. Duchowe rozeznanie to fundamentalny koncept, który zaprasza nas do refleksji nad wszystkim, co nas otacza. W ciągu życia napotykamy na niezliczone przedmioty, idee i wpływy, które mogą wpływać na naszą duchowość i dobrostan. Dlatego kluczowe jest rozwijanie krytycznej świadomości na temat tego, co pozwalamy wchodzić do naszych domów i umysłów. Padre Pio nauczał, że nie możemy być bierni wobec zewnętrznych wpływów. Musimy być czujni i uważni. Praktyka rozeznania prowadzi nas do zadawania pytania, czy ten przedmiot lub ten wpływ jest zgodny z moimi wartościami duchowymi. Na przykład, przyjmując prezenty, powinniśmy rozważyć nie tylko intencje obdarowującego, ale także energię, jaką dany przedmiot nosi. Czasami prezent może wydawać się niewinny, ale jeśli jest obciążony negatywną energią lub burzliwą historią, może zakłócić nasz spokój wewnętrzny. Ponadto duchowe rozeznanie ma również zastosowanie w kontekście konsumowania informacji i rozrywki. Filmy, muzyka i książki mają ogromną moc kształtowania naszych myśli i emocji. Dlatego, wybierając to, co oglądamy lub słuchamy, powinniśmy zadawać sobie pytanie, czy to naprawdę przybliża nas do pełniejszego życia, w harmonii z naukami Chrystusa. Taka analiza może pomóc uniknąć dawania się ponieść treściom, które, mimo że są powszechnie akceptowane, mogą nas oddalać od naszej duchowej istoty. Ważne jest, aby zauważyć, że rozeznanie nie polega tylko na odrzuceniu wszystkiego, co wydaje się negatywne. Chodzi raczej o znalezienie równowagi. Możemy dostrzegać i doceniać piękno w różnych formach sztuki i ekspresji, ale zawsze z uważnym i krytycznym spojrzeniem. To ćwiczenie pomaga nam pielęgnować zdrowsze środowisko, w którym duchowość może rozwijać się bez ograniczeń narzucanych przez niepożądane wpływy. Na koniec, praktykowanie duchowego rozeznania to ciągła podróż. W miarę jak ewoluujemy, nasze postrzeganie i potrzeby również się zmieniają. Dlatego powinniśmy być otwarci na ponowne przemyślenie naszych wyborów i dostosowanie tego, co pozwalamy w naszych życiach.
Ta stała refleksja umożliwia nam bycie aktywnymi agentami w budowie domu, który emanuje miłością, pokojem i duchowością, zgodnie z naukami Padre Pio i pismami chrześcijańskimi. Refleksjonując nad głębokimi naukami Padre Pio, przypominamy sobie, że duchowa transformacja zaczyna się w naszych domach. Każdy przedmiot, który wybieramy do posiadania w domu, niesie ze sobą określoną energię. Zatem teraz, gdy znasz siedem przedmiotów, o których ostrzegał Padre, co powiesz na to, aby przyjrzeć się wokół siebie? Czy jest coś, co mogłoby osłabiać twój spokój? Pomyśl o tym. Oczyszczenie przestrzeni nie jest tylko zadaniem fizycznym, ale podróżą wiary i odnowy. Usuwając te przedmioty, otwierasz przestrzeń dla światła i błogosławieństw Bożych. I pamiętaj, modlitwa to potężne narzędzie. Kiedy pozbywasz się czegoś, przywołaj ochronę boską, prosząc, aby pokój i miłość wypełniły każdy zakątek Twojego domu. Jak możesz włączyć modlitwę do swojej rutyny oczyszczania? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Jakie zmiany zauważyłeś w swoim życiu po tej refleksji? Nie lekceważ mocy swojego świadectwa. Może ono zainspirować innych do poszukiwania prawdziwego pokoju. I oczywiście, nie zapomnij zasubskrybować, aktywować powiadomienia i podzielić się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną. Razem możemy stworzyć środowisko światła i harmonii. Niech wstawiennictwo Padre Pio zawsze oświetla Twoją drogę.